Hejka, hejka, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w drugim dniu Vlogmasu na moim kanale i witam się z Wami w piąteczek. U nas dość zimny piąteczek, bo jest minus dwa na dworze. U nas, słuchajcie, jest godzina czternasta, tak jak wczoraj mówiłam, że wybieramy się do Wrocławia, bo mamy do załatwienia pewną sprawę. I tak, słuchajcie, cały dzień, w zasadzie już pół dnia, e, na wariackich papierach szybko wszystko załatwialiśmy, bo Dawid na czternastą do pracy, no i chciał iść do tej pracy, bo wiecie, bo potem trzeba to nadrabiać i tak dalej. E, Także zależało mu, e, żeby iść do pracy i nie brać wolnego, ale słuchajcie, udało się, ogarnęliśmy, zdążyliśmy, a ja teraz właśnie korzystam z chwili, bo ciocia Kinga poszła z młodą na spacerek, młoda zjadła, bo oczywiście jak przyjechaliśmy, no to pierwsze co było, trzeba młodą damę nakarmić, bo była głodna. Także ja korzystam z okazji, bo, ciocio, bo ciocia spaceruje, także myślę, że otworzę kalendarze. Już w międzyczasie oczywiście musiałam troszkę posprzątać, nie nagrywałam, bo wiecie, chciałam to szybko zrobić, póki młodej nie ma, bo nie wiem, jaki będzie miała humorek dzisiaj, czy też będzie chciała na rączkach być. No zobaczymy, także szybko ogarnęłam i teraz będę zabierała się, słuchajcie, za kalendarze adwentowe, ale a propos, bo jeszcze właśnie chciałam Wam e, powiedzieć e, co do przeglądu, bo w ogóle wczoraj tego e, nie mówiłam, e, że chciałabym w międzyczasie, jako chyba dodatkowe filmiki, nagrywać e, jakieś tam przeglądy. No zobaczymy z jakichś sklepów. No muszę wybrać się do Pepco, słuchajcie. E, w naszej okolicy jest nowe Pepco, w zasadzie mm, przeniesione Pepco, e, także już z nowym szyldem, o wiele, o wiele większe, ale z tego co słyszałam, to e, niestety już ozdoby świąteczne powoli się kończą, także muszę jechać i muszę zobaczyć. No ale powiem Wam, że ciężko mi się zabrać.
E, dlatego, że młodą muszę po prostu e, z kimś zostawić e, na dłużej. Zazwyczaj to zostaje moja mama albo e, Dawid, no a oni ciągle teraz pracują, e, bo wiecie, e, mogłabym młodą oczywiście wziąć ze sobą, tylko ja ją cały czas muszę kołysać, bo jak przestanę kołysać w wózku, e, to ona się e, denerwuje, no i w takim W takim efekcie, ja bym, wiecie, ten przegląd nagrywała z dwie godziny, e, no to coś w ogóle nie kalkuluję, <laughs> także czekam, aż ktoś będzie miał wolne i zostanie z młodą. Może w następnym tygodniu mi się uda, bo Dawid ma nocki, ale powiem, że powiem Wam, że następny tydzień też zapowiada nam się dość intensywnie. Mamy mnóstwo, mnóstwo rzeczy jakieś do ogarnięcia w następnym tygodniu. Próbuję też ogarnąć nam sesję świąteczną. Powiem Wam, że na początku myślałam, że w tym roku sobie odpuścimy, ale jednak po przemyśleniach uznałam, że trzeba jednak tą sesję zrobić. No i piszę z naszą panią fotograf, która robiła nam sesję ciążową. Także mam nadzieję, że uda nam się jakoś zgrać w tych terminach, bo powiem Wam, że ciężko, ciężko z tymi terminami, a ja już właśnie spoglądam na kalendarze adwentowe i lecimy je otwierać. Dobra, to zaczniemy od kalendarza od Kingi. U mnie jeszcze, słuchajcie, wrzos. U mnie oczywiście jeszcze ozdoby jak najbardziej jesienne. Jeszcze, jeszcze tutaj absolutnie ich nie zlikwidowałam. Tutaj o, jeszcze buteleczka Aduś. Tu jeszcze muszę jej śmieci wyrzucić, także jeszcze troszkę pracy przede mną. Dobra, ale nie o tym, słuchajcie. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu mi się uda już coś ozdobić, ale prędzej co muszę oczywiście posprzątać, bo jak to tak do brudnego tutaj ozdoby świąteczne zawsze przed ozdobami świątecznymi staram się posprzątać, wiecie, żeby tak też fajnie było czyściutko, firaneczki poprać i tak dalej. Dobra, otwieramy dwójeczkę. Kurczę, Kinga zapakowała, to nie mogę otworzyć. Solidna firma. Czekajcie, czekajcie. Co to tutaj jest? Kurczaczki. Boże, jak Kinga zapakowała. O! Z tego się bardzo, bardzo cieszę, bo bardzo uwielbiam balsamy do ust, szczególnie, szczególnie taką porą jak jesień, zima. Słuchajcie, moje usta e, wołają o pomstę do nieba, są wiecznie suche. E, także super, mega się cieszę. Ja w każdej torebce mam jakiś błyszczyk, koło łóżka mam błyszczyk, e, także super, jestem bardzo szczęśliwa. Widzę tutaj jakieś Jeżynki, e, także o właśnie, słuchajcie, jest nawet napisane z olejem z pestek e, porzeczki i zapachem jeżyn. O kurczę, no to powinien bardzo ładnie e, pachnieć, także mega się cieszę. No i oczywiście jeszcze słodkość. Jeszcze powiem Wam, że e, ich wczoraj nawet nie próbowałam, bo jakoś e, czasu nie miałam, ale widzę, że to są jakieś cukiereczki Oreo, także kurczę, jestem ciekawa, może sobie e, skosztuję jednego jeszcze przed obiadem. E, także zaraz sobie spróbuję. I słuchajcie, drugi kalendarz. Zobaczymy, co tam w nim będzie. I dwójeczki szukamy. Oczywiście standardowo nie widzę, jak co roku. Ok, mamy dwójeczkę. O, wiecie co? W ogóle w zasadzie zauważyłam, że tutaj jest e, napisane, zobaczcie, e, co, jak i dlaczego. Widzę, że jest po angielsku i e, po niemiecku. No i w dzisiejszym okienku, słuchajcie, jest jakieś serum e, rozświetlające, e, dość mała pojemność, ale to serum wielowymiarowe dość sporo kosztuje, no to oczywiście wiadomo, że nie dadzą wielowymiarowego. No ale słuchajcie, wcale no tak na kilka razy y, będzie do użycia, także można sobie stestować y, i zobaczyć, y, czy przypasuje, ewentualnie y, potem kupić. My już po jedzonku, słuchajcie, młoda będzie chyba szła w kimkę, bo troszkę przed jedzonkiem się y, pobawiła. I zobaczcie, ona jest tak przyzwyczajona z pieluszką e, spać. Dawid ją tak przyzwyczaił, że zawsze jak już zbliża się ta e, pora spania, że wiemy, że już jest pojedzona i że będzie spała, no to zawsze ta pielucha, tak słuchajcie, ona sobie ją tak fajnie trzyma. Także co, Adusiu, mama tutaj przyniosła jeszcze książeczkę, także poczytamy jeszcze chyba bajeczkę, słuchajcie. Tak jak mówiłam, staram się Adzie codziennie czytać. E, oczywiście to nie jest, wiecie, takie świadome, że ona odbiera, wiecie, że mama czyta książkę, ale zawsze fajnie gdzieś tam jeszcze obrazki jej e, pokazuje, także myślę, że fajnie, że żeby rozwijać i, i może w przyszłości będzie lubiła książeczki czytać. Ada, będziesz lubiła książeczki czytać w przyszłości? Jak mama? No tak, na pewno mi odpowie. Yy, także zobaczcie, dzisiaj będziemy czytać Kopciuszka i słuchajcie, właśnie <laughs> miałam Wam mówić, że Są to, one są w ogóle popisane, bo oczywiście jak byłam mniejsza, to się bawiłam, bo są to bajki, które przychodziły do mnie, jak ja byłam mała. Mam całą, słuchajcie, kolekcję bajek disneyowskich. Podejrzewam, że jest ich może z pięćdziesiąt albo i nawet więcej. Od Kopciuszka poprzez Puchatki, wiecie, Piotrusie Pany, Pana, także mam ich mnóstwo. No i codziennie jakąś tam inną książeczkę Adusi wybiera. Są naprawdę one piękne, pięknie wydane. No wiadomo, mają już x tam czasu powiedzmy, ale no są przepiękne. Nawet jak ja byłam potem, wiecie, większa, to sobie czytałam. Szukałam, żeby Adzie takie, słuchajcie, książeczki powysyłać. Jak będzie, wiecie, większa, żeby na przykład raz w miesiącu, czy tam raz na dwa tygodnie jakaś tam książeczka przychodziła, żeby ona na tą książeczkę czekała. Ale nic takiego nie znalazłam. Znalazłam tylko jakieś takie audiobooki, ale raczej skłonna by była, byłabym, żeby to były jednak książeczki, żeby można było jej poczytać, a, a z biegiem czasu, żeby po prostu ona sobie sama zainteresowała się tymi książeczkami i zaczęła czytać.
Dawno, dawno temu żyła śliczna dziewczynka. Kiedy umarła jej mama, ojciec powtórnie się ożenił. Niestety ojciec też wkrótce zmarł i dziewczynka została sama z macochą, z jej dwoma brzydkimi i złośliwymi córkami, Gryzellą i Anastazją. Macocha dopiero co pokazała, jaka jest naprawdę. Uczyniła z pasierbicy służącą, kazała jej nosić węgiel i palić w piecu. Dziewczynka była tak umorusana, że wszyscy nazywali ją Kopciuszkiem.
Zobaczcie, ja zrobiłam sobie herbatkę, Adusia tutaj sobie y, śpi. W tle, słuchajcie, oglądam jakieś zaległe y, vlogmasy, bo tak naprawdę y, tak nie za bardzo mam czas, właśnie korzystam jak młoda śpi, a że w domku już wszystko ogarnęłam, no to mogę skorzystać. Herbatka, miodzik, y, cytrynka, pomarańcza i sok malinowy, także będzie pite.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright.
My już powolutku szykujemy się do kąpania, jest przed dwudziestą i chciałam Wam pokazać, co ostatnio kupiłam w Sinsayu. E, widzieliście to na intro, e, no i dzisiaj młoda pójdzie w tym spać. Miałam założyć jej to wczoraj, ale kompletnie o tym zapomniałam. E, no i dzisiaj już będzie taka świąteczna e, dziewucha, także zaraz e, po kąpieli jej e, ubiorę.
Ale zobaczcie, żeby nie było, że u nas w ogóle nie jest świątecznie. To zobaczcie, jest pan Mikołaj. Mikołaj z Pepco babcia kupiła wnuczce. Młoda jest zadowolona, słuchajcie, bo jak się to, wiecie, rusza, to ona sobie na to spogląda i, i, i jest zadowolona. Także no naprawdę fajny ten Mikołaj i tak wielkościowo jest naprawdę też, też fajny. A ja tymczasem już się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie Vlogmasa numer dwa. Także jak widzicie, święta coraz bliżej. Dziękuję bardzo i widzimy się już jutro. Do zobaczenia!